Witam Was serdecznie i zapraszam na przegląd trendów na jesień i zimę dwa tysiące dwudziestego piątego na dwadzieścia sześć. Dzisiaj zajmiemy się torebkami, dodatkami. Pierwszą część o ogólnych trendach odzieżowych macie już na kanale, drugą również odnośnie obuwia i dzisiaj przechodzimy do części trzeciej. Także dzisiaj będzie o torebkach, najmodniejsze wykończenia, modele, ym, co się nowego, ciekawego pojawia. Dzisiaj będzie o dodatkach, więc zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie proszę kciuk w górę. Możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. Jeżeli polubicie film i pojawi Wam się opcja podbicia i uznacie, że ten film jest na tyle ciekawy, że polecacie go do obejrzenia innym, to podbijcie film, jeżeli tylko macie taką opcję. Torebki to jest bardzo, bardzo ciekawa kwestia w tym sezonie, ale dodatki również wracają, takie rzeczy, które ja osobiście uwielbiam. Jest też dużo rzeczy, które były już wcześniej, więc niekoniecznie musimy uzupełniać swoją garderobę. Pamiętajcie, że ten film jest informacyjny, ten film to jest na zasadzie takiej ciekawostki dla Was, co jest modne, można z tego korzystać, wcale nie trzeba. Można nie kupować totalnie nic. To nie służy temu, żeby jakby pogłębiać jakiś konsumpcjonizm czy coś w tym stylu, tylko po prostu, żebyście wiedziały, co w modowej trawie piszczy. I jeśli chodzi o torebki, to tutaj zacznijmy może od wykończeń torebek, bo to jest chyba bardzo taka najciekawsza rzecz w tym sezonie, jakie mamy wykończenia i tutaj pojawia się jeden z najmocniejszych ogólnie trendów, jeżeli chodzi o cały sezon jesienno-zimowy, czyli zamsz. Zamszowe torebki w różnych wydaniach, większych, mniejszych, czy to będą jakieś, e, kuferki bowling bag, ale najczęściej te większe torby, te szopery. Jest zatrzęsienie torebek zamszowych. To jest najmodniejsze wykończenie w tym sezonie, zarówno jeżeli chodzi o buty, jak i, e, okrycia wierzchnie, jak i właśnie torebki. Także mamy torebki zamszowe. Druga sprawa to jest klasyk, czyli skóra licowa. Po prostu skóra licowa, niezbyt błyszcząca, niezbyt matowa. Taka totalnie, wiecie, jak pomyślicie sobie skóra, gładka skóra, to ją widzicie przed oczami. Trzecia sprawa to są torebki z takim mocnym, lakierowanym błyskiem. Skórzane również, bo skóra, generalnie skóra, e, to jest, e, jakby hit tego sezonu, czy w wydaniu właśnie zamszowym, największy trend, czy zwykłej skóry licowej, czy takiej właśnie lakierowanej, więc lakierowane torebki też mamy w różnych wydaniach, zarówno te twardsze, jak i te bardziej miękkie. I jeszcze jednym ciekawym wykończeniem torebek były torebki futrzane, słuchajcie. Torebki futrzane, e, u Fendi na przykład, gdzie mamy właśnie taką miękką torebkę. Tam było dużo różnych wersji. Mamy miękką, futrzaną torebkę. Ten detal futrzany zresztą przewija się w trendach zarówno właśnie w, e, ubraniach, jak i w dodatkach. Jeżeli chodzi o takie wykończenia To mamy zarówno to, co powiedziałam, torebki sztywne, twarde, mające swój kształt, taki wiecie, kształt po prostu, czy to jakiś prostokątny, bucket bag, różne, ale mamy też torebki miękkie i tutaj ciężko to tak, wiecie, mówić po kolei, bo tak naprawdę powinnam powiedzieć <laughs> wszystko naraz, bo mamy torebki właśnie w różnych fasonach te sztywniejsze, w różnych fasonach te bardziej miękkie, w różnych rozmiarach te sztywniejsze, w różnych rozmiarach te bardziej miękkie. Jeśli chodzi o te sztywniejsze, no to właśnie głównie wychodzące z prostokąta czy wydłużonego prostokąta, jeś-, czy jakieś kuferki na przykład, czy jakieś walizki, czy teczki, aktówki, czy na przykład crossbody bags, takie półokrągłe saddlebags, no tego jest po prostu dużo. Jeśli chodzi o torby miękkie, to mamy zarówno takie małe podpaszki, jak my to nazywamy tutaj, ja i moja <laughs> widownia na kanale, czyli na krótkim pasku pod pachę, marszczone, ale mamy też duże, mamy też coś pomiędzy, bo torebki, które niby mają jakiś konkretny kształt, czyli na przykład czy plecaki, takie wielkie X X L, prostokąta, ale w dalszym ciągu są w jakimś tam stopniu miękkie, więc torebki są i miękkie, i sztywne, no po prostu tyle. Jeśli chodzi o rozmiary, no to też już Wam powiedziałam, tak jakby w trakcie, mamy torebki w różnych rozmiarach. Tutaj tak naprawdę niewiele się zmienia, bo to się pojawia co sezon. Mamy torebki mini, które zawsze są w różnych takich śmiesznych kształtach, czy to jakieś buteleczki, czy to w kształtach na przykład łańcucha pereł, wyglądające jak korale perłowe i jeden z tych korali największy to jest torebeczka, czy jakieś takie na łańcuszku do trzymania w dłoni, u Chloe na przykład na wybiegach było takie, były takie torebki, ale nie tylko. Więc takie różne maleństwa w różnych ciekawych fancy kształtach. Mamy torebki troszkę większe, takie właśnie na przykład crossbody bags. Mamy torebki, no powiedzmy takie, nie? Mamy torebki jeszcze trochę większe, na przykład model Paddington, takie w sam raz, słuchajcie, nie za małe, nie za duże, ale mamy też torby właśnie X X L i to nie tylko szopery, bo mamy szopery oczywiście w różnych wydaniach, czy to właśnie zamszowych, czy jakichś, e, ze skóry licowej, takie większe X X L, ale mamy też kopertówki X X L, czyli takie do trzymania pod pachę zawijane po prostu, czy tam, no takie wiecie, do kopertówki po prostu pod pachę, jakbyście trzymały wielką, miękką kopertę. A co jeśli chodzi o wzory? Słuchajcie, tutaj dominującym wzorem jest, y, wzór zdecydowanie, wzory zwierzęce po prostu. Dominuje wąż, jeżeli chodzi o wzór, o jakby mm, sam, samo wykończenie takie w różnych kolorach, wiecie, węża, o to mi chodzi. Ale mamy też tłoczenia zwierzęce i tutaj dominuje krokodyl, ale wąż też się pojawia. To są takie, jeśli chodzi o wzory, dwa największe trendy torebkowe. Właśnie Wąż jako wzór i krokodyl jako tłoczenie pojawiają się na różnych modelach, na różnych wykończeniach, także tak naprawdę możemy to zostawić w tym momencie, możemy zostawić te wzory na tym etapie i przejść dalej. Co jeżeli chodzi o kolory? Kolory mamy głównie w takich neutralnych, w takich zasadniczych, bazowych, takie bazowe po prostu, czyli oczywiście czernie, wszelkiej maści brązy, jakieś beże, mamy również bordeaux, ale oprócz tych podstawowych, nazwijmy to, kolorów, bo one są totalnie podstawowe, myślę, że się ze mną zgodzicie, mamy też kolorowe torebki, czyli na przykład w jakimś takim lawendowym fiolecie chociażby widziałam, czy w intensywnej czerwieni, takie, które są mocniejszym akcentem kolorystycznym w całej stylizacji, czy takiej bardziej stonowanej, ale są też takie, gdzie mamy te stylizacje całe ożywione kolorystycznie i do tego właśnie taka żywa torebka. Także kolorystyki takie typowo, powiedziałabym, jesienne. Jeżeli chodzi o fasony, to tutaj największym trendem jest, wydaje mi się, model Paddington. To są te torebki, które zostały, że tak powiem, wskrzeszone, o taki fason retro tak naprawdę. Wskrzeszona torebka Paddington sprzed wielu, wielu lat i właśnie mamy ją w takim nowym wydaniu i to jest taki hit nad hity, <laughs> nazwijmy to, taki must have na ten sezon. Wiadomo, że nie dla każdego to będzie must have, bo dla mnie nie będzie, bo ja sobie takiej torebki nie kupię po prostu. Ale tak, model Paddington, czyli taki dosyć miękki, z uchwytem, z jakimiś charmsami i po prostu taki podłużny, bardziej prostokątny, powiedzmy, fason. Także to jest numer jeden. No i właśnie pod to można podpiąć wszelkie torebki o wydłużonym kształcie, takie prostokątne, czy jakieś bardziej walcowate. Takich torebek było też bardzo dużo na wybiegach. W ogóle widzę, że ten kształt wydłużonego prostokąta to jest taki kształt, który bardzo mocno wchodzi w trendy i jest to może nie biorąc pod uwagę rok zeszły, takie novum, tylko biorąc, yy, załóżmy, ostatnie pięć lat. Rzeczywiście tych torebek pojawia się coraz więcej. One mi się bardzo kojarzą z latami dziewięćdziesiątymi, z latami osiemdziesiątymi. Kolejny fason torebek to są torebki shopper oczywiście, czyli te większe i tutaj też mamy je w różnych wydaniach, o czym już Wam wcześniej powiedziałam. Większe shoppery na ramię, takie, one są nazywane po angielsku też weekender, coś takiego, czyli taka torba typowo weekendowa, bo to niekoniecznie jest oczywiście fason klasyczny shoppery, ale są też takie bardziej prostokątne, z jakimiś uchwytami, takie po prostu duże torby, w które możecie wziąć do pracy, ale możecie też je wziąć na weekend i się spokojnie do nich spakować. Natomiast no właśnie, jeżeli jesteśmy już przy tych dużych torebkach, no to to, co Wam powiedziałam, jeszcze raz powtarzam, te kopertówki X X L. Dlatego, tak jak mówię, słuchajcie, ciężko jest to powiedzieć po kolei, bo to się wszystko tak naprawdę ze sobą łączy. Kolejna tendencja, która była wyraźnie widoczna na wybiegach, to takie torebki z uchwytami od góry. Takie wiecie, nie na długich paskach, nie na paskach, które gdzieś tam wchodzą po bokach na torebkę, tylko u góry. Taki, taki handle. One się nazywają top handle. E, taki mały, okrągły, mniejszy lub większy uchwycik u góry i takich torebek też było całkiem sporo. Ale wspomniałam Wam, że były też różnej maści kuferki czy aktówki. Tak, taka typowa męska aktówka też kojarzę, że było coś takiego na wybiegach. Wracają do nas łańcuchy, słuchajcie, torebki na łańcuszkach po prostu. Zresztą motyw łańcucha, te motywy biżuteryjne również były bardzo mocne na wybiegach, chociaż właśnie u Chloe można było to zobaczyć. Torebki na łańcuszkach, torebki z wiszącymi łańcuszkami. Dużo tych łańcuszków było. I na przykład kolejna rzecz, która się pojawiła, to wszelkiej maści charmsy, czy bryloczki, czy właśnie na tych łańcuchach, czy osobno na torebkach. Były to takie detale, które były wyraźnie widoczne, czy na przykład w jakiejś właśnie kształcie serduszka, jakieś metalowe, jakieś złote i tak dalej, czy na przykład takie kity jak szopa, ogon albo coś takiego, to u Chloe można było zobaczyć. Także takie detale na torebkach. Kolejna sprawa, słuchajcie, myślę, że już przejdziemy teraz do dodatków, bo chciałabym, żeby ten film był taki mocno skondensowany. Jak widzicie, staram się mówić tak um, bardzo zwięźle, e, no bo myślę, że takie krótsze filmy trendowe, gdzie będzie esencja, e, będą dla Was po prostu ciekawsze. Przejdźmy do dodatków właśnie. No i powiedziałam Wam o tych charmsach. No i właśnie, one są przy torebkach, ale nie tylko, są w różnych miejscach. Są na przykład na biżuterii, na bransoletkach czy na naszyjnikach. I przechodząc do biżuterii, to mamy mocną biżuterię. Często jest ona warstwowana. To jest biżuteria na łańcuszkach bądź łańcuchach. Mamy zawieszone jakieś e, właśnie charmsy, przywieszki e, w kształcie serduszek. To u Chloe było. U Chloe było właśnie taka ciekawa biżuteria, gdzie mamy takie bulky heart trochę, czyli takie, e, jakby to powiedzieć, bulky, takie napompowane serduszko i to właśnie wisiało na takim chyba, o ile dobrze pamiętam, grubszym łańcuchu. Ale jeszcze tutaj Wam wspomnę, że była też taka serduszkowa torebka właśnie na wybiegu Chloe, też z jakimiś łańcuszkami i tak dalej. Ale no właśnie, ta biżuteria jest masywna, jest warstwowana, ileś tam dwa, trzy łańcuszki, długa, wisząca praktycznie aż do pasa i na końcu mamy wisiorek. Kolczyki również były masywne, em, złote. Złoto generalnie zdominowało wybiegi, jeżeli chodzi o biżuterię w tym sezonie. Przejdźmy teraz do nakryć głowy, słuchajcie, bo tutaj też było ciekawie i mamy bardzo dużą różnorodność, ale to, co mi się podoba, to, co wraca, to są takie duże czapy, takie mięsiste, jakieś na przykład wełniane, chyba w takim, takiej jasnej mięcie, o ile dobrze kojarzę, albo takim jasnym turkusie była właśnie takie czapki, takie mięsiste, takie wełniane czaputy. Ale były też futrzane czapki, uszatki, uszanki, przepraszam, czapki, uszanki, większe, mniejsze, takie X X L, były różne bereciki, kapelutki wszelkiej maści, takie mniejsze, większe, Nie, no, było dosyć ciekawie, ale na przykład też czapki z daszkiem z, zestawione z apaszką zawiązaną na tej czapce z daszkiem. Także okrycia głowy, jeżeli chodzi o nakrycia głowy, czemu mówię okrycia? Jeżeli chodzi o nakrycia głowy, to była bardzo duża różnorodność. I oczywiście jeden kolejny z mocniejszych trendów, jeżeli chodzi o trendy na jesień, zimę dwa tysiące dwudziestego piątego na dwadzieścia sześć, paski. Paski są na spodniach, są na marynarkach, są na płaszczach, paski w talii, paski poniżej talii, tak na biodrach. U Chloe znowu można było zobaczyć paski masywne, wyraziste. Pasek jest bardzo wyrazistym, em, motywem, takim detalem w tym sezonie. Czy u Chloe właśnie z takimi większymi dwoma jakimiś kółeczkami. One były w różnych stylizacjach, em, u Chloe pokazane. Czy warstwowane paski, w sensie pasek, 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 kilka pasków zapiętych w talii. Na przykład takie. Czy paski łańcuszkowe. Generalnie pasek, wyrazisty pasek to jest jeden z mocniejszych trendów sezonu. Wracając jeszcze do futra, bo tutaj musimy o tym powiedzieć. Powiedziałam wam, wam, że były futrzane torebki, ale były też etole. Było tak. <laughs> I było tak. I opowiadam bajkę, <laughs> słuchajcie. Były na przykład okrycia wierzchnie wykończone futrem, ale były też takie etole, które były osobno, totalnie, jako detal, czyli jako szal, tak na przykład można powiedzieć, w różnych wydaniach. Znowu u Chloe było tego pełno. Było też na, były też te etole na innych wybiegach, czy jakby przełożone przez szyję, czy luźno wiszące. To jest motyw, który również się pojawił, czyli w takich stricte dodatkach, już nie butach, torebkach czy ubraniach, znowu pojawia się nam to, nazwijmy to futerko. I były takie w naturalnych kolorach, ale były też w kolorach troszeczkę bardziej jakiś tam czerwień czy burgund z granatem, takich wiecie, mniej naturalnych, czy wi-, z wiszącymi jakimiś właśnie takimi na łańcuchach jeszcze znowu kitami u Chloe, czy troszeczkę takie mniejsze, bardziej, no może nie minimalistyczne, ale mniej rozbudowane. Takie, em, dodatki też się pojawiały. I jeszcze na koniec powiem Wam o takim, e, detalu, który powiedziałam Wam o tym bulky heart, że takie serduszko się pojawia, ale kłódki, po prostu kłódki jako detal. I tutaj mówię to na samym końcu, bo to było zarówno jako dodatek taki ogólny, powiedzmy, jak i, e, wykończenia torebek, także kłódka. Okej, moi drodzy, to wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Was ciekawy, że ta skondensowana forma trendów Wam się podobała, że dobrze się bawiliście, coś dowiedzieliście się nowego. No i pytanie teraz do Was, co Was w jakiś sposób zainspirowało? Może macie to w szafie, może chcecie to kupić. Co Wam się spodobało z tych trendów, o których dzisiaj Wam powiedziałam? Napiszcie mi w komentarzach, a ja już się z Wami żegnam. Zap-, nie zapomnijcie, <laughs> zapomnijcie, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!